Tato, wróć mi rower!
Ła, kurwa, rzeczywiście!
Po nich na scenie pojawią się najpopularniejsi polscy artyści.
Będę.
I ja.
I ja. I my! I ja.
I ja.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Janusz.
Mat. Wojtek. Albert.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, La La.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
To jest Dims, to jest Bedi, to jest Multi i to jest pierdolony.
Pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Na koncertach może panów! Kurwa, może panów, a pisałem te piosenki!
Harold! Shrek! Fiona! Fiona? Mama! Harold!
Kurwa i pan Paweł, no kurwa.
Kolejna broń to dynamit.
Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa!
Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to
Pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Trzymam klucz do sekretnych drzwi. Ciemne korytarze, wszędzie lustra i dym. Ty i ja.
I pan Paweł, no kurwa, i
Wchodzimy na level, gdzie nie ma nikogo. Są moi ludzie.
I pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć.
I kurwa, i pan Paweł, no kurwa.
Co?
To już się kameruje!
Dobra, teraz kurwa pierdoli mi, jak wywiad udzielam.
Tak to my, chciałbyś być taki jak ja i ja, i ja, i ja.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy!
Andrzej Wnęk z Poznania. Kończyłem Uniwersytet Wrocławski na kierunku filologia romańska. Z zawodu jestem pilotem wycieczek zagranicznych.
Michał Frąc, przyjechałem z Warszawy. Z wykształcenia jestem ekonomistą, pracuję jako analityk w firmie ubezpieczeniowej.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki, kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki.
I pan Paweł, no kurwa.